Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej audycji. Dzisiaj czytanie dyktowania i chciałbym Wam zaprezentować ciekawe dyktowanie z tych wszystkich dziewięciu tomów, które się dotychczas ukazały, z tomu piątego Wielcy Polacy o miłości do ojczyzny i ukrytej prawdzie Bożej, a dyktowanie Emilii Plater, która żyła tylko dwadzieścia pięć lat. Hrabianka, Żmudzianka, walczyła w czasie powstania listopadowego. To dyktowanie zostało otrzymane w mojej obecności przez Nell Halinę Noell czternastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, a więc dawno. Wieczorem, jak zwykle, między osiemnastą czterdzieści pięć a dziewiętnastą pięćdziesiąt sześć był to dwieście dwudziesty ósmy duch z pierwszej pięćsetki, pięciuset duchów, które podyktowały w mojej obecności, znanych i mniej znanych, i dwieście czterdzieste siódme dyktowanie do książek. Ale ja nie będę czytał tego dyktowania, przeczyta je Sylwia Ostrowiec z Wrocławia. Oddajmy jej głos i posłuchajmy.
Emilia Plater, kapitan Wojska Polskiego, hrabianka, Żmudzinka, walczyła razem z braćmi i stryjami w okresie powstania listopadowego w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku. Nazwana Polską Joanną d'Arc, której postać i życie było inspiracją dla Emilii Plater. Zaczęłam odbierać dyktowanie o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć. Dziękuję, Robercie, najmocniej, że zechciałeś mnie wybrać. Halinka być może też by mnie wybrała, ze względu na swój patriotyzm. Chociaż żyłam krótko, to przecież w bardzo burzliwych i okropnych czasach. Wiecie, o co mi chodzi. Jeden rok mojego życia śmiało może być policzony za dwa, a nawet trzy lata. Działo się wiele zła. Ciągle ktoś z mojej rodziny lub przyjaciół albo ginął bez wieści, albo padał zabity. Często z ukrycia.
Tak jak ten mój najmilszy, taki wspaniały chłopak. Odważny patriota. Niewielu ludzi poznałam tej miary. Jeżeli wtedy się nie załamałam, to dlatego, że postanowiłam sobie, że jego śmierć sama pomszczę. Także nie dziwcie się, że miałam odwagę chwycić za broń i odważnie walczyć. Nie chcę was nastrajać pesymistycznie. Smutno, bo ty, Halinko, już westchnęłaś. Ale cóż, nie mogę dyktować wesoło i różowo, skoro życie nasze było tak strasznie trudne. Te zmagania z wrogiem silniejszym pod każdym względem, jeżeli zwyciężyliśmy, to jedynie dzięki naszemu sprytowi i odwadze. Cóż to za wielka rzecz, miłość do kraju. Dla mnie jest tylko jeszcze jedna tak wielka rzecz. Miłość matki do dziecka. Miałam dużo takich przykładów. Jeżeli miłość do dziecka i miłość do ojczyzny łączą się w jedną całość, w jednej osobie, nie ma miary poświęceń takiej matki, patriotki. Taka właśnie była nasza matulka. Dlatego niech żyje taka miłość po wszechczasy, bo jest to największy motor nad wszystko inne. Dlatego w chwili śmierci, może trudno wam w to uwierzyć, mimo że byłam młoda, nie żałowałam swojego życia. Wolałam takie, jakie było, choć takie krótkie. Może to było tchórzostwo, może nie wiem. Wiem jednak, że tą walką byłam bardzo zmęczona. Tylu i tyle potraciłam. Tak dużo nasz naród, ta walka kosztowała. A beznadziejność sytuacji również zrobiła swoje. A umierać w miłości, wierzcie mi, to piękna śmierć. W końcu czegoś się dokonało. Odcisnęło się piętno, naznaczone własnym życiem. Odeszłam ku strasznej rozpaczy matulinki, która już nawet płakać nie mogła. Ale o tyle bardziej zabrała się do pomocy partyzantom. Jeżeli ona zmarła wcześnie, to mogę również powiedzieć, że umarła, bo kochała swój naród. Ponad siebie. I kogo ja zastałam czekającego na mnie? Domyślacie się? Tak, tego mego najmilszego w gronie z innymi. Mogę ich nazwać bezimiennymi bohaterami. Kwiatem narodu. Dlatego ja Ci serdecznie, Halinko, dziękuję za Twoją determinację, za to, że domagasz się otrzymywania dyktowań właśnie w języku polskim.
Niechaj każdy, kto będzie czytać dyktowania nas ludzi w duchu, niechaj przedtem uświadomi sobie, że oto są one tłumaczone z języka polskiego. Niechaj zdadzą sobie wreszcie sprawę, jak niesprawiedliwa jest sytuacja narodu polskiego. Teraz znowu, tak jak za mego fizycznego życia, ja nie chcę nikogo krytykować, bo każdy sam odkupi swoje błędy, za swoje winy zapłaci. Ten dług sromotny spłacać będzie przez wiele lat swego kolejnego życia, albo nawet wielu kolejnych żyć. Bo nie można rządzić i krzywdzić innych, aby swoich chronić. Nikt nie może być na sprzedaż. Żaden naród, żadna ziemia. Ci, do których i o których ja podyktuję, których mam na myśli, oni wszyscy są tutaj i schylają pokornie głowy. A ja pytam, o czym myśleli wtedy na tych konferencjach, dranie. Robert, droga Emilko, żyłaś tak krótko. Czy urodziłaś się szybko ponownie? Ile razy od czasu, gdy byłaś powstańczą wojowniczką? Mój drogi rodaku, już raz się urodziłam. Byłam znowu Żmudzinką, bo chciałam powrócić w swoje strony, które tak bardzo pokochałam. Byłam nauczycielką w niedużym miasteczku, dlatego było mi dobrze, słodko i spokojnie. Dzieciarnię swoją bardzo pokochałam i nareszcie mogłam je uczyć, a i rozmawiać po polsku. Żyłam bowiem w niepodległej Polsce. Co za dorobek w ciągu tych zaledwie dwudziestu lat. To dowód, że gdy Polacy rządzą się sami, to mogą naprawdę wiele dokonać. Są energicznym i pracowitym narodem. Ale muszą widzieć też rezultaty swojej pracy, pozostawione w swoim kraju, a nie za bezcen wysyłane, wywożone na wschód. W takiej sytuacji pracować nikt nie chce i nie widzi sensu, zwłaszcza że ta praca dobrobytu nie przyniesie. Oto dlaczego oni schylają tak swoje łby. Oto dlaczego przyjdzie taki czas, bo przyjść musi, gdy ciemiężący polskiego narodu będą za to wiele płacić. Czujecie, że ja ich nie lubię? Mało powiedzieć, nie lubię, ja nimi gardzę.
Odeszłam schorowana na zapalenie płuc już po wojnie, tej obrzydliwej, w której tyle milionów ludzi straciło życie. Bezcenne dla każdego życie. Ale wy żyjecie. Jeszcze Polska nie zginęła. Ja nie lubię tego jeszcze, jeszcze. To znaczy tymczasem. Proponuję wyrzucić to słowo z hymnu.
To było dyktowanie Sylwii Ostrowiec z Wrocławia, Emilii Plater. A ja mogę jeszcze tylko powtórzyć wyimy, czyli takie no, istotne myśli to jest z jej dyktowania. Dlatego w chwili śmierci może trudno wam w to uwierzyć, mimo że byłam młoda, nie żałowałam swojego życia. A dlaczego to macie? Mieliście przed chwilą wyjaśnione w dyktowaniu. Gdy Polacy rządzą się sami, to mogą naprawdę wiele dokonać. Są energicznym i pracowitym narodem, ale muszą widzieć rezultaty swojej pracy pozostawione w swoim kraju. Nadal aktualne. Dziękuję za uwagę. Wpisujcie komentarze, jak wam się podobało czytanie tego dyktowania i zapraszam do subskrybowania, polecania audycji znajomym. Kciuk do góry, jeżeli wam się dyktowanie podobało i oczywiście do zapoznawania się z tą nieprzekręconą, nieprzeinaczoną, jak w klasycznej Biblii, prawdą Bożą, czyli co rządzi tą naszą gęstością, w której żyjemy, tą rzeczywistością materialną. Jakie prawa duchowe, które, mimo że ich nie widać, to jednak są nadrzędne do tej, w tym pięknym świecie, na tej pięknej ziemi, którą tak sobie ostatnio paskudzimy wojnami i śmiercią niestety też. Dziękuję jeszcze raz i do usłyszenia już wkrótce. Do miłego widzenia.